Pokój dobro, kochani. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwunastego października, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiaj w pierwszym czytaniu święty Paweł w liście do Galatów mówi o takiej prawdziwej wolności, że tylko w Chrystusie mamy taką prawdziwą wolność. I święty Paweł ostrzega, że to nie jest dar, który został dany raz na zawsze, że musimy tej wolności bronić w sobie, ponieważ zły duch będzie starał się gdzieś tam zawsze nam wykraść tę radość, tę wolność, a czasem będzie mamił nas i będzie mówił o, o tym, co jest pseudowolnością, jako prawdziwej wolności i w ogóle nam pomiesza w głowie i w sercu. Wielu ludzi dało niestety zwieść się i mówili, że prawdziwa wolność to mogę robić to, co chcę. Nikt nie będzie mi mówił, to ja wiem, co jest dla mnie dobre. No i do czego ta wolność doprowadza? Do tego, że ludzie zniewalają się narkotykami, alkoholem, zmysłowością, hazardem, przyzwyczajają się do różnych złych rzeczy. I co to jest wolność? To jest tak naprawdę droga do zniewolenia. Pan Bóg chce nam dać prawdziwą wolność w Chrystusie Jezusie. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o znaku Jonasza. Jonasz był niewolnikiem własnej depresji. Pan Bóg mówi, mam dla ciebie zadanie, idź tam, a będzie dobrze. Mam dla ciebie powołanie, będziesz czuł, że jesteś człowiekiem na właściwym miejscu, o właściwej porze i właściwym człowiekiem. A Jonasz zrobił dokładnie coś odwrotnego, poszedł w drugą stronę. I Pan Bóg go ścigał, właściwie ta wola Boża go ścigała i nie mógł znaleźć swojego miejsca. Oczywiście Pan Bóg na siłę go nigdzie nie sprowadzał, natomiast ukazywał mu, że cokolwiek wybierze złego, jakąkolwiek decyzję podejmie złą, która nie będzie wolą Bożą, tak naprawdę sam sobie będzie szkodził. Jonasz odzyskał dopiero spokój swojego serca, gdy wypełnił wolę Pana Boga, gdy poszedł i powiedział to, co było takim niepopularnym głosem, nawoływał do nawrócenia. Bóg chciał właśnie przez niego, jako na swoje narzędzie, chciał ludziom o tym powiedzieć, że ich bardzo kocha, że nie chce im zrobić krzywdy, ale chce uchronić tych, którzy są nieskazitelni i dobrzy i chce uchronić od zła, a więc daje im szansę do nawrócenia. Jonasz uciekał od tej woli Pana Boga i tak naprawdę od, uciekał od swojego własnego szczęścia. Jest taka ekipa ludzi, którzy nazywają siebie pielgrzymami miłosierdzia. To ludzie, którzy kiedyś siedzieli w więzieniu i którzy tam w więzieniu nawrócili się i dzisiaj chodzą i, jak mówią, modlą się nogami. Pielgrzymują i głoszą Ewangelię właśnie przez to, że modlą się za tych ludzi, których mijają po drodze. Pan Leszek Podolecki razem ze swoją ekipą przychodził do więzień i mówił: wolność możecie uzyskać również tutaj za kratami, ale również niewolnikami i więźniami możecie być, kiedy wyjdziecie na zewnątrz. Wybór tak naprawdę należy do was. Jeżeli Przyjmiecie Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, jeżeli przyjmiecie tę Jego wolność, to odsiadując jeszcze swoją odsiadkę w więzieniu, możecie już być ludźmi wolnymi. Kochani, jest takie charakterystyczne miejsce w Łodzi, które nazywa się Plac Wolności. Bardzo lubię tam jeździć rowerem, bardzo lubię tam sobie siedzieć i patrzeć prosto na Piotrkowską, lubię patrzeć na Kościół Zesłania Ducha Świętego, a za moimi plecami jest Tadeusz Kościuszko. Pokój dobro, kochani. Dzisiejsze zielone pastwisko zawędrowało dokąd? Na Plac Wolności. Za mną jest taki posąg Tadeusza Kościuszki, który walczył o wolność, ale jestem święcie przekonany, że prawdziwą wolność wysłużył nam nasz Pan Jezus Chrystus. Przede mną jest ulica Piotrkowska, a z jednej strony jest Kościół Zesłania Ducha Świętego. Właśnie Duch Święty daje nam prawdziwą wolność, kochani. I stąd, z Placu Wolności, chcę przekazać Wam dzisiaj, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kochani, na Placu Wolności w Łodzi mam takie swoje ulubione miejsce. Tutaj pod pomnikiem Tadeusza Kościuszki jest taki kawałek jakiegoś takiego marmurku albo czegoś takiego, z którego doskonale i prosto widać ulicę Piotrkowską. Bardzo lubię sobie tutaj po prostu siadać, patrzeć i czasem modlić się, czasem po prostu odpoczywać. Mam nadzieję, że kiedyś może kogoś z Was spotkam tutaj na Placu Wolności. A nawet jeśli nie spotkam, to chcę Wam powiedzieć, że Twój Plac Wolności jest tutaj, w Twoim sercu. Jeśli tylko oddasz Twoje serce Panu, to On Cię wyzwoli i będziesz miał swój Plac Wolności. Pokój, dobro.